Nagrywam jeszcze raz, ponieważ nagrałem i po nagraniu znikł, zniknął dźwięk. No to więc y, jeszcze raz nagrywam. Y, I dziś, y, no dzień dobry ponownie i dziś y, kupiłem nową płytę y, na płycie D V D, y, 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 którą dostałem wraz z pieniędzmi y, na Mikołajki. I zanim przejdziemy, to jest Paragon, jest to Newsweek, kosztował dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A tutaj jest płyta w środku Warcraft z filmami. Zrobiłem unboxing i wtedy niestety poszło, poszedł dźwięk, nie ma dźwięku. A tutaj, jak widzicie, w środku były dołączone oferty euro. Z drugiej strony jeszcze oferta. Nie wiem, co to jest. I, i tutaj ma ile stron? On ma około sto sześć stron. Ten Newsweek. I tutaj dołączona była płyta D V D z filmem Warcraft. To jest folia po rozpakowaniu folii. Widzicie tutaj sponsorzy. I tu jest film, który był bazowany na grze od Blizzard Entertainment. Uwodzi bogactwem uniwersum fantasy, mówi polityka kropka p l. I reżyseria jest to Duncan Jones. I występują Travis Fimmel, Paula Patton, Ben Foster i wiele innych. Jak zarówno w kinie był dubbing, to na płycie też jest dubbing. To sprawdziłem. I tutaj tak się otwiera książka. Tutaj są rzeczy takie różne. I jeszcze, jeszcze tutaj był dołączony, były dołączone kody do trzydziestodniowej subskrypcji World of Warcraft i, i dodatkowe postacie z gry Hearthstone i Heroes of the Storm. I te kody wygasą pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku. I tu jest płyta. Oczywiście tak wygląda. Dobrze, to było wszystko.